Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym ABC. Dziś przychodzę do Was z tematem naszych jednych nowości, którymi są różnego rodzaju kaboszony. Mnóstwo kształtów i rodzajów kamieni się pojawiło ostatnimi czasy, między innymi tego typu krążki. Tutaj mamy fasetowane łezki, mamy też prostopadłościany, są też tutaj fajne takie trapezy smukłe i też w okuciu pojawiły się kaboszony. O, tego typu też się pojawiły różnego rodzaju kaboszony. Zachęcam do obejrzenia wszystkich nowości na naszej stronie, a ja Was zapraszam do pokazania kilku nietypowych inspiracji na kolczyki z wykorzystaniem właśnie niektórych z tych kaboszonów. Zapraszam. Do wykonania tych kolczyków będziemy potrzebować bardzo niewiele materiałów. Między innymi wykorzystamy też nowe zawieszki ze stali chirurgicznej. Główne przeznaczenie jest do wisiorków. Ja chciałam Wam właśnie pokazać, że możemy je wykorzystać w zupełnie inny sposób. Oczywiście kółeczka zaciskowe i bigle. No i wybrane przez Was kaboszony. Spis wszystkich produktów oczywiście znajdziecie na dole w opisie. Będzie to wszystko podlinkowane. Co należy zrobić? Bierzemy sobie nasze kółeczko zaciskowe i rozchylamy je dość mocno, ponieważ kaboszony są dość grube. Chcemy, żeby swobodnie nam przechodziło przez wszystkie dziurki. Nakładamy sobie kaboszon na nasze kółeczko zaciskowe. Bierzemy naszą wybraną zawieszkę, nakładamy ją na kółeczko zaciskowe i oczywiście kółeczko zaciskowe zamykamy. Wielkość kółeczka zaciskowego minimum 6 mm. Ja polecam jednak użyć 7, będą się ładniej wtedy układać nasze zawieszki. Bierzemy teraz już tylko bigiel i będziemy go zahaczać o kółeczko zaciskowe. Rozchylamy sobie, nakładamy, dociskamy i pierwszy tutaj kolczyk mamy już gotowy i drugi do pary. Tak samo postępujemy w opcji ze złotą zawieszką. Także tak naprawdę to, jak wykorzystamy dany materiał, pomimo jego nazwy, zależy już tylko i wyłącznie od nas.
Tutaj mam trapezy i do nich dorzuciłam sobie zawieszkę w postaci krzyżyka, ale dokładnie postępujemy tak samo. I kolczyki są już gotowe. Na dziś to już wszystko. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i kliknięciu w dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi powiadomieniami o nowych filmach. I zapraszam do kolejnego odcinka już niebawem. Do zobaczenia.